Hi guys! Co ja gadam?
Dobrze. Tomek zaczął po angielsku. Dobrze, lecimy.
Jeszcze raz.
Dobrze, dobrze.
Cześć, witam wszystkich na naszym kanale. Właśnie jedziemy na wycieczkę. A gdzie jedziemy?
Do parku Omega!
Jedziemy do parku Omega. Jest to park typu drive-thru, gdzie samochodem jedzie się przez
Safari.
no można powiedzieć, że safari, bo jest tam bardzo dużo zwierząt. Jakie są zwierzęta?
Bobry, łosie, szopy, pracze, wilki, kojoty.
Tak. Niedźwiedź.
Ma zęby.
Masz wiatr we włosach. On tu przychodzi, ale nie wolno ich karmić.
Dziary w lewo, na góry nie wstrząs.
On chce jeść. Ale jest ogrom. Pięknie. Ja tak w życiu bym nie zrobił.
Też?
Cześć, koza. Wow. Czy pani się zmęczyła?
Ja jestem gotowa
Chodź.
na napad.
Właśnie już dojeżdżamy do parku. Jesteśmy teraz bardzo blisko Montebello i tutaj jest zjazd.
Co zrobimy pierwsze, tak?
A najpierw pójdziemy...
Zjesz.
<laughs> Tak, najpierw pójdziemy oczywiście zjeść, bo to jest najważniejsze, bo dzieci nie mogą być głodne, tak?
Tak.
Ja jestem trochę głodna.
To jest punkt programu.
Tata, ja nie jestem dziecko, jestem duży chłopak.
O, przepraszam.
Ja wiem.
Nasz Alex już nie jest dzieckiem, on już ma...
Dziękuję, tata.
Ile masz lat?
14.
O, chyba kłamiesz. Pomyliłeś się o jeden rok. Ile masz lat?
A 13.
Dobrze. A ty, Oliwia, ile masz lat?
10.
10?
Tak.
Dobrze. Oliwia przynajmniej się nie pomyliła. Mama, ile masz lat?
21 wciąż tak samo.
Tak, ja jestem starszy o rok, czyli mam 22 lata.
15? O.
Tutaj już jesteśmy, podjeżdżamy do parku
Omega.
To jest co?
Omega. I tutaj już jest bizon po lewej stronie, jak widzicie.
To nie jest prawdziwe.
Jak nie jest prawdziwy? To nie jest prawdziwy?
Nie.
Nie.
No dobra.
Ty nie jesteś taki.
Dobra, podjeżdżamy pod bramkę i muszę pokazać bilety, czyli
Wyłączyć telefon.
muszę wyłączyć telefon. No i mamy problem, bo tu nie mamy internetu, nie mamy zasięgu i nie możemy ściągnąć biletów, ale już ta pani szuka.
Nie możemy.
So it's two adults and two kids.
Yep.
Yes.
So I give you the map and please read the safety instruction.
Perfect.
Thank you.
Okay, thank you so much. Thank you.
Thank you.
You too.
Tata.
Więc udało się. Pani sprawdziła w systemie, znalazła nas i możemy jechać.
Jedziemy.
A jak widać, mamy piękną pogodę i jesteśmy wreszcie na miejscu i możemy iść coś przekąsić. Zobaczcie, jak tu pięknie jest.
Naprawdę pogoda nam się dzisiaj udała. Gdzie my jesteśmy, Oliwia? Pokaż. Jesteśmy na samym dole, tu jest jakieś jeziorko. Tu samochodem będziemy jechali dookoła. I tu jest taka, u samej góry jest wioska, gdzie tam też się zatrzymamy. Musimy marchewki jeszcze kupić.
Co można kupić tutaj? Maple syrup. Popatrz na maple syrup. Honey.
O, mają maple syrup.
Miód. Popatrz, jaki ładny budynek.
No. Tutaj można kawy się napić. Ale dzieci oczywiście chcą wyjść na dwór.
Tam widać piękne jezioro. Chodź. Thank you. Chodźcie tu na słoneczko.
Tam są liski tu.
Były kiedyś, teraz to nie wiadomo, czy są.
Tak, no przecież się będziemy na słoneczko.
Odejdziemy, bo tam głośno. Ale tu jest pięknie. No, przyszło jedzenie. Wszyscy głodni. Mamy, co mamy?
Co kupiliście?
Burgery, frytki.
Dwa cheeseburgers.
Jeden BLT.
I Alex sobie wziął jakiegoś tam BLT.
Burger.
Ok, jedziemy pod pierwszą bramkę. <clears throat> Tutaj pewnie zaraz będą jelenie to są chyba, tak?
Tak.
O, już je widać, już je widzę. Macie marchewki gotowe?
Tak.
Otwórz torebkę.
Oliwia przełamuje na pół, dobrze?
Żebyś więcej zwierząt pokarmiła.
Mogła nakarmić.
Tak.
Patrzcie, jak czekają na nas. Zobaczcie.
Grab carrot.
Tylko pamiętajcie, że z tymi z rogami nie możemy teraz karmić. Nie możemy karmić samców.
No, chyba nas nie przepuszczą. Zobacz. Nie chcą nam przepuścić. O, idą tutaj. Oj. Oliwia, masz ten? Dobra, jaka fajna. Daj mi marchewkę.
Jaka śliczna.
Daj mi marchewkę, Oliwciu.
To.
Masz. Wow. Ale wielkie są.
Aluś idzie z tej strony.
Co?
Co się dzieje?
On jest straszny samochód, a to nie tak.
O, patrz na mamę. Zobacz tutaj, mama.
O, o.
Nobody.
Daj mi marcheweczkę.
Nie zasuwaj, Aluś.
Nie.
Chcesz zjeść malutka?
Ale mlaszczą.
Ta duża?
Oni nie mają.
O!
Spadła marchewka.
Wypluła <laughs> z powrotem.
Nie, dziękuję.
Too big? Za duża dla ciebie?
Po połowie dawajcie im.
Czekaj.
A to przestań za okno, jak tak. Ta, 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 przestań, ta, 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 ta.
Masz malutka.
Nic ci nie zrobią, nie zjedzą cię, one chcą marchewki.
Ona jest Słuchaj, ona jest najedzona, ona nie chciała zjeść ode mnie.
Dobra, idziemy, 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 bo ludzie czekają z tyłu. A co wy tu robicie?
Naprawiamy się, bo włoski wchodzą do buzi. Au. Już, masz.
Ready?
Much better talk.
No!
Jesteśmy na pierwszym przystanku, nazywa się to Totem Trail. Patrzcie, jak tu pięknie. Mama robi zdjęcia. Tutaj są skałki i jeziorko. Oliwia już coś z wody wyciągnęła. Follow the leader. O wow. A tutaj rzeźba. To jest orzeł. I tu wszyscy idą sobie robić zdjęcia.
Mhm.
Co tam jest?
Ryby, patrz, patrz, jakie ogromne.
Wow. O wow.
You can take a picture of the fish.
Mm.
Yeah?
Ale duże. Walczą o jedzenie.
Rainbow trout.
Yeah.
Delicious.
They are.
Can we get one?
I think this is probably the last year most of these are going to live.
Yeah.
They've reached their maturity, 5 to 7 pounds.
Mama, możesz
<laughs> Nie, nie bój się. To jest tylko woda.
Ale siadaj. Proszę, to to.
I gotta get out my No, keep dropping. Huh? Huh?
Nie bój się, Oliwciu.
Ma zęby! Ma zęby!
No pewnie.
No przecież musi jeść.
Alex,
Ty musisz duży.
Alex, Alex.
Jedz i rośnij dużo. Ojejku, ale jest pan wielki.
Pani, to jest
To jest pani.
Hej, pani, przepraszam, pani, przepraszam, przepraszam.
pani.
Alio. Alio, chodź to.
No, chyba jeszcze jedną musisz jej dać.
Alio, zobacz.
Yes, it what?
Tu.
Alex, rip it in half.
Ale jest wielka.
Zrobiłem już.
Ja nie mam, proszę pani.
Ja mam.
Jedziemy już.
Co robisz, mama?
Robię piękne zdjęcie.
Masz pas niezapięty i piszczy.
Piszczy.
Masz wiatr we włosach.
Oh my god. Oh my gosh. It landed on your shoulder.
O, sarenka mała idzie, do Oliwii idzie.
Nie.
Chodź do mnie. Ja mam malutki.
Ma dwa do wyboru.
A co on robi z głowę?
O, patrz, jak uciekła, wystraszyła się. A tutaj idzie pan jeleń samiec.
Tata, tata, o.
Ale jest ogromny.
Tata, zamknąć, zamknąć.
No nie wolno ich karmić. On tu przychodzi, ale nie wolno ich karmić. Przymykamy trochę, żeby mu nie dawać jeść.
Proszę.
No, nie możemy ci dać później.
O, kontakt.
Ale jest wielki.
Tata.
Nie możemy mu dać. Dlaczego nie możemy mu dać jeść?
Yes, it's like
Sezon godowy jest i one mogą być agresywne.
Tak.
A tutaj jest ich jeszcze więcej. Patrzcie, jakie są duże. A tam, co widzicie, taki ten metalowy przejazd pod spodem, ta droga. To jest po to, aby one tutaj nie mogły przechodzić. A tu jest jeszcze jeden piękny, wielki. O, a tu co to widzicie, zaraz przejedziemy. To jest to zabezpieczenie, żeby one tutaj nie wchodziły. Bo tutaj, tu gdzie jedziemy teraz, to jest... Tu są bizony.
Bizon.
Patrzcie, jaki piękny bizon.
Tata.
On jest ogromny.
Tata, stop it.
Wow. On chce jeść.
O,
Ale jest ogrom.
tu są bizony, o, jest taki mały.
Patrzcie, ile tu jest bizonów. To ja nie wiem, czy my tu przejedziemy, bo one tu stoją na środku drogi. Czekają na jedzenie pewnie. Wow. To one stoją, jakby były...
O,
A ten gość się nie ruszy? Cześć. I tu jeszcze są.
wow. O, patrz, jest mama i mała.
No i dojechaliśmy właśnie tutaj. Tu jest takie małe miasteczko.
Ładne.
Tutaj wynajmiemy tego golf cart. I tak to wszystko tutaj wygląda. I nawet jakaś muzyka tam gra, zaraz wam pokażę. Ale teraz musimy wynająć tego Meleksa, czy jak to się po polsku mówi, nawet nie wiem.
Biegaj. O, biega.
No muzyka jakbyśmy byli w Irlandii.
A ty, tak.
No. Będziesz skakał? Pewny jesteś? Przeskoczył, nawet że się mu udało. Tłumaczysz się my.
On s'emporte, on s'emporte. Ah ouais. Ça paraît que c'est la fin de la saison musicale. Au parc, il y a certains objets qui commencent à avoir de la misère. <laughs> Le pied de micro un matin a été duct tapé. Vous savez, dans la vie, on dit avec du duct tape et de la volonté, on peut tout faire. C'est la preuve que oui.
Pan coś mówił o nagrywaniu, ale ja nie mówię po francusku, więc
On
nie wiem, co mówił. Ale tu jest fajnie.
On essaie.
Siadajcie. Mamy czas do 4:20. Oliwia gotowa? Co ty tam wcinasz? Dobra. Możemy jechać.
Dużo konie.
To jest chyba napęd na tył.
Tak?
Więc będziemy co robili?
Nie, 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 nie będziemy driftować.
Nie będziemy driftować?
Nie, to nie jest dobry pomysł.
Dobra, jedziemy.
Idziemy do lasu już.
Tak jest, zaraz będzie las.
Patrz, jaki tam view jest ładny po lewej stronie.
Patrzcie, jak tam pięknie jest. No, jedziemy dalej, w lesie jesteśmy. Zaraz chyba damy kierownicę Aleksowi, bo on się pewnie nie może doczekać, żeby się przejechać.
Okej.
Chcesz jechać czy nie?
Tak, spróbowałem.
Spróbujesz?
Tak.
Może jechać i tata.
Tak. Ale najpierw Aleks pojedzie, ok? No, Aleks, jesteśmy na odcinku specjalnym, możesz dyktować.
Tak. Okej,
No.
4 w lewo, na góry, nie ściąć.
Nie ciąć.
Nie ciąć.
<laughs>
I do 3.
Do 3. Zaciskający.
5 w prawo.
Dobrze dyktujesz w sumie. Tu się możemy zatrzymać.
No, Alex będzie cię asekurował.
Nie wiem, jeszcze ja może 100? Tylko trochę.
Wow.
A daj to.
Okej, ale robię tak.
Pięknie. Ja tak w życiu bym nie zrobił.
Oliwia?
No teraz Alex siadł za kierownicą. Ciekawe, jak sobie poradzi. Jedziemy.
Tak.
Odpalaj sprzęt.
Usiądź tu pierwszy, proszę.
Wiesz jak?
Nie, muszę trochę pomoc.
Dobra, pomogę ci. Dobra, wciśnij hamulec teraz. Nie tą nogą się wciska hamulec. Puść. I teraz odhamowałeś go. Dobrze, mamy na... Dobra, wciśnij po prostu gaz i będziemy jechali. No widzisz?
To nie idzie.
Silnik odpalił. Musisz mocniej wcisnąć gaz. Nic nie jedzie z tyłu. Jedź. Poczekaj, niech ci ludzie przejdą. No on jest taki dziwnie, ma gaz, bardzo czuły. Ale jest okej, dasz radę.
Tak.
Już jeździłeś kiedyś takim, więc chyba dasz radę.
Tam są ludzie.
Ale patrz, jakie są krowy. Wow. Dobra, zatrzymaj się. Dziękujemy. Przeżyliśmy. Zobacz, coś przemówiła. Przywitała nas.
Tak.
Dobra, idziemy na farmę. Tu jest, to wszystko tutaj naprawdę wygląda tak, jak byśmy byli w Polsce na wsi.
Słyszycie kozy?
Kozy, kaczki, gęsi, krowy. Tutaj mamy stodołę, widzę. O, i są kozy. Patrz, Oliwia, kozy mam. O, tu jest krowa. Vache. Tak jest krowa po francusku. Vache.
Ba.
A koza?
Ja nie wiem.
Jak to nie wiesz? O, idę zobaczyć, bo ona tam chyba głowę wystawiła właśnie koza.
Cześć.
Cześć, koza.
Nasza ulubienica.
Przyszła nas przywitać chyba.
Tak.
Hej. Tu są osiołki. Dzień dobry. One nie mówią po polsku, one po francusku mówią. Więc się z nimi nie dogadam. Patrz, jak tu pięknie. Ogród.
O, wejdź tu na górę, to było ładnie. Trzeba tu na górę wejść.
Tu taki piec, a tu ława. Tu pewnie jest dining room, czyli tu jedli obiady, a tutaj wow, jakieś stare maszyny. Tu jest jakaś wyżymaczka, nie wiem, do czego to jest. Tam kolejny piec. Jakaś beczka, to pewnie do robienia, nie wiem, masła. Jakieś wrzeciono. I kolejny stół. Wow. A tu mamy ten ogród, na którym przed chwilą byliśmy. Przepięknie. A teraz idziemy zobaczyć wilki. Tutaj przez szybę je można oglądać, a można też wejść tutaj na górę i z góry je zobaczyć. Mam nadzieję, że jakieś tam wilki będą. O, siedzą tam. Tu jeden na dole siedzi.
On sobie leży jeden.
No. A tam drugi. Jakiś starszy jest chyba tamten. Wow, ale piękny. No widziałaś? To był blisko. O, poszedł się tam położyć. Dwa tu są. Wow, schodzi.
Jaki wielki.
Mhm. Widzę, piękny. Poszedł chłopak. Czy pani się zmęczyła?
Ja jestem gotowa
Chodź.
na nap. Mogłabym
Co to jest nap?
na drzemkę.
No, daj.
Chcesz jej dać? Czekaj, jeszcze przejadę.
<laughs>
Strzela między ząbkami, nie?
Magry. Let go.
Wow, ale jest mały.
She's seriously taking it.
Milutka, nie?
A tutaj mamy sklep, w którym można kupić różne pamiątki z parku Omega.
Tak.
Pamiątki.
Jeśli ktoś pierwszy raz na Kanadzie, to jedziesz do Parku Omega, to możesz wziąć to do domu.
Tu ubrania, koszulki, bluzy, skarpetki. Co ty tam, Mycha, masz?
Loda.
Dobry chociaż?
Czeka na lody.
Truskawkowy. Dżem jest.
Mogę spróbować? No, tu jest taka chata cała wyrzeźbiona.
Kochanie, zjeść chyba.
Gdzie mam iść? Dobra, idę.
Tylko?
No fajnie, trzęsie się wszystko.
Tata?
Mhm. Wow.
Tata.
Ja nie mam ręki, żeby się trzymać. Jak ja mam iść? Mam loda, kamerę, idź pierwsza. Dobra, dobra, idź, poradzę sobie, idź.
Ja możemy.
Gdzie nie można? O, już jest tu zejście? Tam coś się stało. Okej.
Możemy iść back.
Możecie. Ja już tu schodzę.
We go back. Okay, bye bye.
Pa, pa.
We're going back.
Okej.
Like tiny wolves.
To jest coyote.
They look like tiny wolves though. Cool.
Oni są.
Jak się mówi coyote po polsku?
Kio.
Oh, stop.
Kojot.
Kojot.
Tak jest.
Oh my.
O, patrz.
A tam przyszedł na dole, pokaż.
Hi, baby.
Tam są dwa kioty.
Coyote.
Kojoty się mówi.
Kojot.
Coyote.
Tu są kozice.
Tu są kozice górskie, chyba to się tak nazywają.
Tu jest duży górek, tu oni. Oni lubią.
Tu mają takie skałki,
Bardzo.
Tak.
po których się mogą wspinać.
Oni są bardzo ogromne.
Oj. No, duże są, co?
Tak.
Kozice. Patrzcie, jaki gość tutaj sobie chodzi. Niedźwiadek. Brunatny.
Drzewo, zobacz! Na drzewo.
No widzę.
Tu sobie siedzą.
Na drzewie siedzą, Ola, widzisz?
Widzę.
Wow.
Tylko na środek.
Wow.
One się nazywają cinnamon bears.
Bear.
To są trzy parents.
Rodzice są, tak?
Trzy rodzice i trzy.
Mama, pomóż mnie.
Słyszałaś go?
Aha. Uciekły od rodziców chyba, niegrzeczne były.
Mama, pomóż mnie.
Już oni nie mogą być.
Mhm.
That sugar is really kicking in now.
Wyjeżdżamy, guys. Podobała Wam się wycieczka?
Tak.
Bardzo. Było bardzo fajnie i ja bardzo lubiłam.
Co Ci się najbardziej podobało?
Ja lubiłem ten golf cart. Ten go-karty, nie wiem, jak to jest po polsku.
Ja bardzo lubiłam ten play structure.
Aha, a zwierzątka, które najbardziej lubiliście?
Ten mały, nie, te ryby. No bo fajnie.
O tak. A ja lubię ten liski.
Liski lubiłaś małe, fajne?
Te kojoty?
Nie, nie, nie.
O.
Przyjedziemy następny rok? Albo
Tak,
Tak.
może, albo w zimę przyjedziemy, co?
tak. O, to jest dobry
O.
No.
pomysł, tak.
Pa, pa!
To lecimy do domku teraz.
Tak.
Tak.
Mhm.